Trzeba spróbować, a wtedy dopiero jak bakcyla się polknie, to wtedy już nie ma odwrotu. Tkanina dwuosnowowa to jest moje szczęście, moje hobby i moje całe życie. Zaczęłam od najmłodszych lat, pomagałam mamusi, ale zaczęłam najpierw od tkania worków, czyli z lnu. Później takie inne tkaninki coraz bardziej, no, ręczniki takie na pościele, takie coraz, coraz bardziej skomplikowane. Później kilimy, chodniki, wielonicelnicówkę, ale tkaninę dwuosnowową to dopiero rozpoczęłam tkać w 1974, może trzecim roku, bo już po prostu z namówieniem sąsiadki mówi: zostaw ty te dywaniki, bo ty zbijesz ręce, nic nie będziesz miała, bierz się za dywany, przecież ty możesz. I tak pani Sabina Maselbas, no i wtedy Regina Maselbas, jej synowa, pokazała mi, jak się snuje tkaninę dwuosnowową, bo to inaczej troszeczkę, i rozpoczęłam tkaninę dwuosnowową, bo mnie zawsze znowu, jak pójdę do sąsiadów, to mnie inspirowało to, że na tej tkaninie można utkać wszystko. Co sobie z wyobraźni, co nas otacza w przyrodzie. Najrozmaitsze elementy, kwiaty, drzewa, ptaki, zwierzęta, ludzie, nawet tańczący. Moje kolory to ulubione, naturalne, szaro-białe, bardzo dużo dywanów utkałam takie, a wzory to te powtarzające się, kwiat z dużą głową, bardzo lubię ten, bo to był po prostu przekazany przez panią Reginę, kwiat z dużą głową, taki tradycyjny wzór. Ale różnego rodzaju drzewa, lasy, no i postacie tańczące też bardzo lubię. Zresztą nie ma takich dywanów, żebym nie lubiła. Tęsknię za gwiazdką. No bo to też taki tradycyjny i piękny, i to jest piękny, można ułożyć tą gwiazdkę różnie, piękne wzorki mogą być i dlatego, no bo tkałam też gwiazdy różnego rodzaju. Tkanina zmieniła się, bo zmieniło się podejście do tej tkaniny. Wiele urozmaiciły konkursy, bo jak ogłasza się konkurs, to jest temat i do tego tematu trzeba wtedy swoje myśli dostosować i utkać na tkaninie.
I tak każda z nas, która otrzyma temat, każda niby ten sam, no w tym roku mamy drzewo życia, każde te drzewo, mam nadzieję, że będzie piękne. Każda na swój sposób tka. No ja też mamy te swoje takie, które te wzory powtarzające się, ale wzory dużo, dużo wymyślane, dużo brane z otoczenia. Nawet i te drzewa to też są różne, i kwitnące, i z owocami, i no, różnego rodzaju. Uczennic ja bardzo dużo miałam, tylko takie no ciche. Przyjeżdżały, uczyły się, odjeżdżały, tylko że bardzo dużo nauczyłam. No, moją była największą radością moja wnuczka, ale ona tkała tylko 5 lat. Wyszła za mąż i skończone. W chwili obecnej mam mistrza i ucznia i to też mnie cieszy, bo to z rodziny dziewczyna, która chętnie już robi. Już ma u siebie krosno, już trzecią postawę robi. Jeżeli młodzi wezmą, chociaż to jest trudna praca i dużo poświęcenia, bo to trzeba siedzieć i robić. Ale nie wiem, czy to przetrwa. No być może jacyś, którzy zakochają się w tkaninie i przejmą technikę, to może będzie. No szkoda, żeby to ustało, bo kiedyś to było bardzo modne, bo to były dywany do posagów dla panny młodej, to każda musiała mieć. I to jak matka zamożniejsza sama nie tkała, to dawała i żeby tych dywanów tam córka miała więcej. No dzisiaj już moda inna i już dywany, no ale miasto wraca na te tematyczne, na te właśnie, które do powieszenia tak ozdabiają mieszkania. Wszystkim młodym radzę, niech jeszcze uczą się, dopóki <laughs> mają od kogo, żeby dalej kontynuować tradycję tkaniny dwuosnowowej.